Uwaga M L M. Dzień dobry, Wojciech Chomański. Kolejny odcinek podcastu o marketingu sieciowym, który, jak już kilka razy podkreślałem, wzbudza, jak zresztą sami wiecie, wzbudza różne emocje i różne skojarzenia, ale to jest coś absolutnie niezwykłego i warto o tym rozmawiać i zdobywać wiedzę. Podcast Uwaga M L M, wiedza, rady, analizy, błędy. Witam serdecznie. A dzisiejszy odcinek, trzeci, będzie tajemnicze nie dodane do pytania. Hmm. Mam nadzieję, że w miarę intrygujący tytuł. Otóż chciałbym się podzielić pewną mało znaną regułą, która powoduje, że możecie mieć większy wpływ na czyjeś decyzje. Możecie spowodować, że w sposób niezauważalny ktoś dużo łatwiej zdecyduje się podjąć pewne działania. Bardzo często niestety wszyscy mamy taką skłonność, posługujemy się monologiem. Mówimy, słuchaj, warto, żebyś tym się zainteresował, słuchaj, dobrze byłoby, żebyś spróbował tej kuracji, chciałbym, żebyś rozpoczął współpracę, albo możesz tutaj naprawdę zarabiać. Zwróćcie uwagę, że to są wszystko stwierdzenia, zdania twierdzące. Tymczasem ja chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz. Otóż kolosalnie większą siłę mają pytania. Spróbujmy narzucić sobie taki drobny nawyk, aby zamieniać zdania twierdzące na pytania. To jest w ogóle zadanie, wyzwanie. Na ten temat będzie oddzielny, oddzielny podcast, czyli audycja do słuchania. Natomiast w tym odcinku będzie owe tajemnicze nie dodane do pytania, które powoduje, że pytanie jest dużo bardziej silne. Żeby to zobrazować, zróbmy to na bardzo prostym przykładzie.
Otóż powiedzmy, że chcemy kogoś zachęcić do napicia się kawy. Z reguły zadajemy pytanie, napijesz się kawy? Ale gdybyśmy zamienili te zdanie, te pytanie w sumie, napijesz się kawy, na zdanie, nie napiłbyś się kawy? Uwierzcie mi, że jest to zaskakująco w znaczny sposób skuteczniejsze. Dlaczego tak jest? Powiem jeszcze jedną ciekawą rzecz. Jest to szczególnie skuteczniejsze wobec Polaków, a to już jest w ogóle intrygujące. Otóż zrobiono badania i wręcz to zostało udowodnione. Dlaczego to jest jeszcze skuteczniejsze bardziej wobec Polaków? Dlatego, że my ze względu na naszą historię mamy tak zwany silny odruch odwrotny, reakcję odwrotną. Wynika to z tego, że przez lata zaborów, walki o niepodległość, potem okupacji, wykształcił się u nas taki silny odruch odwrotny, czyli jak ktoś nam czegoś zakaże, no to tym bardziej my się będziemy sprzeciwiać, buntować i tak dalej, i tak dalej. Jak trzeba przeciwstawić się komuś, no to wtedy potrafimy się zjednoczyć i tak dalej. Myślę, że chyba nie ma nikogo, kto by zaprzeczył temu, bo rzeczywiście tak jest. A więc my, jako Polacy, po prostu mamy silnie zakorzeniony odruch odwrotny i w przypadku pytania nie napiłbyś się kawy, te wplecione nie podświadomie wpływa na to, że my chcemy właśnie odwrotnie. Jak ktoś mówi, że nie, no to, to ja tak, prawda? Więc to jest rzeczywiście taki mały, mały trik, który powoduje zaskakującą, zaskakujące zwiększenie skuteczności. Zastanówmy się, jak moglibyśmy to wykorzystać do naszych starań i działań marketingowych. Ja tak przy okazji jeszcze a propos tego silnego odruchu odwrotnego przypomnę w skrócie, bo szkoda czasu na to, ale w skrócie taki znany dowcip, jak leciał samolot i po prostu trzeba było obniżyć jego ciężar, bo groziło to upadkiem, była awaria silnika. No i stewardesa dostała za zadanie namawianie różnych pasażerów, żeby wyskoczyli, i namawiała poszczególnych, poszczególne narodowości, używając odpowiednich argumentów wobec Niemca, że to jest rozkaz, wobec Rosjanina, że to jest poświęcenie dla partii, wobec Francuza, że, że to jest modne i tak dalej, i tak dalej. Każdy dał się namówić, no ale Polak nie dał się namówić ani zachętą, że to jest rozkaz, ani że to jest modne i tak dalej, i tak dalej. W końcu stewardesa mówi do pilota: panie pilocie, ten Polak nie wyskoczy. Co? Co? Ja? Ja nie wyskoczę? No więc właśnie tak to, tak to jest z tym e, odruchem odwrotnym u Polaków, szczególnie silnym. E, studenci, którzy gdzieś tam się dowiedzieli na jakimś wykładzie o tym, o tych badaniach, zaczęli testować to na dziewczynach i na przykład zamiast powiedzieć, może poszlibyśmy do kina, zadawali pytanie, a nie poszłabyś do kina? No i było to naprawdę skuteczniejsze. Zresztą przypomnę no, dosyć znane zdanie, które pada podczas różnych okazji tak zwanych e, imprezowych czy weselnych, owe słynne ze mną się nie napijesz? No właśnie, co my tutaj mamy? Nie mamy powiedzenia napij się ze mną, tylko ze mną się nie napijesz? No jaki jest efekt? No kurde, no nie wypada, poza tym on mówi, że nie, no to, to ja odwrotnie, prawda? Okej, no ale kilka sugestii, kilka sugestii, jak moglibyśmy to wykorzystać marketingowo. A takie zdanie, a nie chciałbyś zmienić życie? Zamiast mówić, słuchaj, możesz zmienić życie. Nie, zapytaj. A nie chciałbyś zmienić życia? A nie chciałbyś zarabiać więcej? A nie chciałbyś mniej pracować? Naprawdę to jest znacznie silniejsze niż monolog. Gdy ktoś mówi, nie, no wiesz, muszę nie, zastanowić się jeszcze, ja to tak możemy powiedzieć, a nie chcesz poznać, jak tutaj, w tym systemie można dojść do dochodów X tutaj, kwota tysięcy miesięcznie, a nie chciałbyś poprawić swojego zdrowia? W przypadku umawiania się, próby umawiania się, często mówimy, chciałbym się spotkać. Zamiast tego powiedz, a nie spotkalibyśmy się jutro? Mówimy, chciałbym, żebyś się przyjrzał, a przecież możemy powiedzieć, a nie przyjrzałbyś się? Czasami, albo wręcz często, przepraszam, często, często mówimy, słuchaj, tutaj możesz zmienić swoją sytuację. Znając tą regułę, powiedzmy, a nie chciałbyś zmienić swojej sytuacji? Zachęcam do próbowania i wysiłku, że tak powiem. Najpierw napiszcie to, co przychodzi w pierwszej chwili do głowy, czyli z przyzwyczajenia zdanie twierdzące, zdanie nakłaniające i tak dalej, a potem zamieńcie to na pytanie z wstawionym słowem nie.
To właściwie tyle. Serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że znalazłeś, znalazłaś w tym wartość. Jest to, że było to interesujące. Jeżeli tak, poproszę o lajka. Zachęcam do subskrypcji. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku Uwaga M L M. Wojciech Homański. Pozdrawiam.